Cześć baranki, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na tydzień od 30 września do 6 października. Zobaczmy, przed czym lub przed kim Was karty ostrzegają. No, księżyc. Księżyc i rycerz monet. No, może chodzić o jakieś sekrety, tajemnice. Może chodzić o to, że ktoś coś ukrywa. Może to Wy ukrywacie kogoś. Chodzić może o mężczyznę z żywiołu ziemi, czyli byk, koziorożec, panna. Ale może być tak, że może chodzić o jakieś kwestie zawodowe również. Tutaj jakieś sekrety, tajemnice w tym rejonie, bym powiedziała, tak? Więc karty Was ostrzegają. Może być też tak, że jeśli staracie się o pracę lub jakieś czekają Was rozmowy w tym tygodniu związane z pracą, no to trzeba by tutaj ostrożnie, bo coś może być niejasne, coś może być niedopowiedziane, o czymś nie wiecie. Ktoś może mieć jakieś plany zawodowe, o których nie mówi nikomu. No więc tutaj no ten księżyc zawsze jest taką kartą niejasności, kartą, która no nie chce ujawniać wszystkiego, tak, z jakichś tam powodów. W każdym bądź razie no, karty Was ostrzegają w tym tygodniu też przed jakimiś ewentualnie dokumentami, podpisywaniem czegoś, braniem kredytów, przed tym, żeby wcześniej bardzo dobrze się rozeznać w jakimś temacie, żeby wiedzieć wszystko. Jeśli chcecie coś tutaj działać, podpisywać jakieś dokumenty czy rozmawiać o czymś, no to dobrze by było wiedzieć wszystko, bo księżyc mówi, że czegoś możecie nie wiedzieć, ktoś może specjalnie czegoś nie mówić, ktoś może coś ukrywać przed Wami i to mogą być różne sprawy, różne kwestie. Więc gdzieś w pracy czy w życiu osobistym, no to może być, może dotyczyć właśnie różnych takich sytuacji, więc bądźcie ostrożni w tym tygodniu. Pozdrawiam, cześć! Cześć byczki, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na tydzień od 30 września do 6 października. Zobaczmy, przed czym lub przed kim Was karty ostrzegają. Trzy karty mi się wyjęły, więc karty Was ostrzegają przed, może powiem jakie karty. Sąd ostateczny, siła oraz szóstka mieczy. No, karty Was ostrzegają tutaj przed jakimś powrotem, przed jakimś przebaczeniem komuś. Być może no, tutaj pewne sprawy nie do końca są uczciwe, czy też nie do końca są no, po Waszej myśli. Ktoś tutaj może mieć jakiś plan działania, tak bym powiedziała. I to, że przyjdzie i będzie chciał na przykład sobie wybaczyć, coś o czymś porozmawiać, coś tutaj na przykład wyjaśnić, to nie do końca może oznaczać uczciwość tej osoby, bo może mieć ta osoba zupełnie inne zamiary, zupełnie inne plany, może chcieć od Was po prostu wyciągnąć jakieś informacje, chce się pogodzić, bo po prostu to jest na rękę, więc tutaj bym uważała na jakieś osoby, czy też sytuacje, bo to mogą być też sytuacje, które powracają, zostały kiedyś otwarte, nie zamknęliście ich i po prostu one gdzieś w tym tygodniu mogą no, do Was wrócić i no tutaj mogą być jakieś takie kwestie no nie do końca przyjazne, czy nie do końca miłe dla Was na przykład, tak? Więc karty Was ostrzegają, że ktoś może mieć jakiś plan działania, o którym oczywiście Wy nie wiecie, a Wy jesteście jakby częścią tego planu i po to ktoś chce koniecznie coś sobie wyjaśnić, tak bym powiedziała. Może tutaj chodzić również o to, że po prostu ktoś sobie postanowił, że na przykład chce się pogodzić, zintegrować na nowo, bo na przykład odczuwa taki, może być tak, że coś go dalej nosi, tak bym powiedziała, coś, może się czegoś obawiać, czegoś lękać i po prostu potrzebuje tej rozmowy, żeby, tak jak mówię, coś uzyskać od Was, więc w tym tygodniu no uważajcie na takie sytuacje, czy też takie osoby właśnie, bo tak jak mówię, to może nie być do końca uczciwe. Pozdrawiam, cześć. Cześć Bliźnięta, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na tydzień od 30 września do 6 października. Zobaczmy, przed czym Was karty ostrzegają lub przed kim. Tu widzę królową kielichów oraz piątka kielichów. No może chodzić o jakieś niewyjaśnione kwestie. Myślę, że karty Was ostrzegają przed raz to jakimś nałogiem, powrotem do tego, że ktoś może po prostu być podatny na jakieś tutaj kwestie, albo możecie się na przykład pokłócić z kimś, to może być matka, siostra, przyjaciółka i po prostu możecie łatwiej popaść właśnie w szpony jakiegoś nałogu. Więc gdzieś tutaj taka karta, te karty o tym mogłyby ostrzegać Was. Może chodzić właśnie o królowa kielichów. To może być matka, siostra, przyjaciółka, jak powiedziałam, czy też kobieta z żywiołu wody, rak, ryby, skorpion. No i ona może Was w coś próbować manewrować. Być może są tutaj między Wami jakieś niewyjaśnione kwestie. No, w tym tygodniu może ona na przykład wywoływać w Was jeszcze większą jakąś taką emocjonalność. A więc tutaj może być tak, że ta kobieta mocno na Was może wpływać, więc nie dajcie się manipulować sobą.
No i też nie pozwólcie na to, żeby ona, ta kobieta miała na Was jakiś wpływ, bo tutaj, no tak jak mówię, może Was mocno denerwować, może mocno wpływać na Wasze nerwy, ale też możecie być bardziej podatni przez to właśnie na jakieś nałogi lub na jakieś takie sytuacje, które będą dla Was niekorzystne, więc karty ostrzegają, żebyście nie byli pod wpływem jakiejś kobiety, albo żebyście po prostu starali się być silniejsi niż Wam się wydaje, że jesteście, tak? Tak naprawdę, bo chodzi o to, żeby pokonywać te nałogi, a nie w nie popadać, więc gdzieś tutaj no możecie mieć akurat taki słabszy okres i po prostu bardziej właśnie być podatnymi na jakieś właśnie takie kwestie, więc fajnie by było, ta kobieta może zresztą wywoływać u Was takie poczucie winy, poczucie też jakichś takich kwestii, że nie wiem, nie pomogliście jej w czymś, albo coś takie wzbudzać może w Was takie, no właśnie takie poczucie winy, takie jakieś wyrzuty sumienia może próbować Wam robić, więc gdzieś tutaj takie kwestie zagrania na takich emocjach, więc uważajcie na takie sytuacje, nie bierzcie ich po prostu mocno do siebie. Pozdrawiam, cześć. Cześć raczki, witam Was w ostrzeżeniach od kart Tarota na tydzień od 30 września do 6 października. Zobaczmy, przed czym lub przed kim Was karty ostrzegają. No, powiem Wam, macie rozkład kapłanka oraz papież. Czyli inaczej mówiąc papieżyca, tak? I papież. Rodzice tutaj się mi pokazują. Jakieś sprawy, kwestie związane z rodzicami. Być może chodzi o ich wpływy, o to, że po prostu oni mogą na Was spróbować coś w jakiś sposób wpływać, w coś Was tutaj może nie tyle wciągać, ale po prostu mogą w Was wzbudzać jakieś emocje i po prostu próbować na Was coś wymusić, o tak bym powiedziała. Natomiast może być też tak, że to są osoby, które mogą mówić o kwestiach rodzinnych. Tutaj, więc karty Was ostrzegają przed jakimiś być może scysjami w rodzinie, przed jakąś kłótnią w rodzinie, przed jakimiś właśnie niedomówieniami, albo tym, że ktoś będzie tutaj kogoś bronił, że nie będzie tak zbyt równo w tej rodzinie. Więc tutaj jakieś takie mogą być no, kwestie z tym związane. Może chodzić oczywiście o jakieś tutaj sakramenty, więc może być na przykład wymuszenie na Was czegoś, jakiegoś na przykład no, różnych kwestii dotyczących wiary, więc tutaj też może tak być.
Że mogą na Was po prostu wpływać też. Ale tutaj też może się pokazywać kwestia związana z rozwojem, więc tutaj też może ostrzeżenie, żebyście po prostu dobrze dobierali kierunki, w których chcielibyście się rozwijać, bo może być tak, że wy chcielibyście iść w jednym kierunku, a na przykład rodzice czy któryś z rodziców chciałby, żebyście szli w innym. Więc tutaj też może być zgrzyt na tej linii. Więc no, może chodzić o takie właśnie kwestie, ale najwięcej mam wrażenie, że będzie chodziło o jakieś kwestie rodzinne. Tutaj będzie się dużo działo w tym tygodniu i przed tym Was karty ostrzegają, przed jakimiś, no właśnie, nieporozumieniami ogólnie mówiąc w rodzinie. Pozdrawiam, cześć. Cześć lwy, witam Was w ostrzeżeniach od kart na tydzień od 30 września do 6 października. Zobaczmy, co tutaj się pokazuje, przed czym Was karty ostrzegają, lwy. No, trójka monet i słońce. Ja bym powiedziała obietnice bez pokrycia. Tutaj słońce te karty mogą Was ostrzegać przed tym, że ktoś może chcieć nawiązać z Wami jakąś współpracę. Ktoś może chcieć od Was jakiegoś projektu, wykonania czegoś. No i tutaj to słońce, no, może mówić o łatwowierności, że bardzo łatwo zaufacie tym osobom. Tu może chodzić bardziej o kwestie zawodowe, że bardziej zaufacie niż po prostu powinniście. Więc tutaj gdzieś, skoro karty ostrzegają, no to powiedziałabym przed współpracą z jakimiś ludźmi, być może ci ludzie nie będą, ta współpraca może nie być zbyt korzystna dla Was. Albo po prostu będą chcieli Was, no, kogoś z Was wykorzystać, na przykład ci ludzie, tak? No i może tu być właśnie to słońce, czyli taka łatwowierność. Karty Was mogą też ostrzegać, jeśli nie macie do czynienia z takimi sytuacjami, to mogą Was ostrzegać tutaj również przed tym, że na przykład przed jakimś urlopem, przed tym, że jest dużo pracy, a Wy byście chcieli sobie w tym tygodniu pójść na urlop, więc tutaj no nie za bardzo, może to nie być, może szef nie patrzeć zbyt przychylnym okiem, bo to nie jest dobry czas, bo może się tutaj dużo dziać, więc no, karty Was mogą przed tym ostrzegać. No i też jeśli przystępujecie do jakichś egzaminów teraz w tym tygodniu, no to powiedziałam, żebyście się solidnie przygotowali do nich. Nie wierzcie w łut szczęścia na tej zasadzie, więc oczywiście liczyć na niego zawsze można. Natomiast, że akurat trafią się jakieś łatwe pytania, ale przygotujcie się mimo wszystko także do tego egzaminu. Pozdrawiam, cześć. Cześć panny, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na ten tydzień, czyli od 30 września do 6 października. Zobaczmy, przed czym lub przed kim Was karty ostrzegają.
Pazik kielichów i czwórka kielichów przed niewykorzystanymi szansami. Tutaj pokazują się, no bo powiem tak, dla kogoś może być kwestia jakichś szans związanych z dziećmi. Może chodzić o ciążę, może chodzić tutaj o na przykład porozumienie z dzieciakami, na przykład, jeśli jesteście skłóceni lub nie możecie się dogadać. Natomiast może chodzić również o inne kwestie i tutaj na przykład jest jakaś szansa, ktoś Wam coś może chcieć zaoferować, a Wy możecie tego nie przyjąć, więc karty ostrzegają, żebyście przyjęli, żebyście się zastanowili nad tą szansą, okazją, możliwością, która do Was idzie w tym tygodniu, no bo tutaj jest pokazane, że faktycznie to może być coś naprawdę fajnego, aż na dwóch kartach macie pokazaną jakąś szansę i na jednej to, że nie chcecie z niej skorzystać, więc fajnie by było, żebyście jednak no, przemyśleli swoją decyzję i zastanowili się, bo no, tutaj jest pokazane, że możecie nie chcieć skorzystać z jakiejś okazji, szansy, a może warto. Pozdrawiam, cześć. Cześć Wagi, witam Was. Zobaczmy, przed czym Was karty ostrzegają w tygodniu od 30 września do 6 października. Królowa kielichów oraz karta śmierci. Ja bym powiedziała, że przed jakimś spaleniem jakiegoś mostu na przykład, przed zakończeniem czegoś, jakiejś relacji, kontaktu, na przykład pokłóceniem się z królową kielichów, która może być matką, przyjaciółką, siostrą, ewentualnie kobietą z żywiołu wody, rak, ryby, skorpion. No i tutaj jakieś zakończenie, takie, no, ja bym powiedziała, możecie się pokłócić na śmierć i życie, o tak, więc gdzieś tutaj jakiś zgrzyt bardzo potężny, więc przed tym Was karty ostrzegają, żeby do tego nie doszło. No tutaj ona może też na przykład nie chcieć z Wami rozmawiać o czymś, więc tutaj ja bym powiedziała, że karty Was właśnie ostrzegają przed jakimś zamknięciem jakichś spraw, na przykład bez powiedzenia sobie czegokolwiek, bez jakiegokolwiek wyjaśnienia. Ktoś tak jakby się chciał od Was na przykład odsunąć. No więc myślę, że tutaj karty Was przed tym ostrzegają, żeby do tego nie doszło. Więc jeżeli będziecie widzieli, że ktoś tak prowokuje troszeczkę Was, no to musicie działać, żeby tak się nie stało. Pozdrawiam, cześć. Cześć Skorpiony, witam Was w ostrzeżeniach od kart Tarota na tydzień od 30 września do 6 października. Zobaczmy, no, przed czym Was karty ostrzegają? Przed angażowaniem się. 8 monet i 6 monet, czyli angażowaniem się w jakieś <laughs> ja bym powiedziała w jakąś pomoc na przykład. Przed tym, że możecie się mocno angażować, a ktoś może to no tak lekko potraktować, łatwą, lekką ręką, tak? Na tej zasadzie wy tutaj dajecie z siebie wszystko, a ktoś mówi, tam macha ręką na to wszystko, nie? Więc to jest gdzieś tutaj takie jednostronne na przykład. No karty mówią, żeby tak być może ostro się nie angażować w coś. A może chodzić o to, że bardzo na przykład skrupulatnie dobieracie komuś prezent, chcecie komuś zrobić przyjemność, staracie się, no nie wiem, pieczecie ciasto cały dzień, żeby tylko ktoś był zadowolony, a ten ktoś przyjdzie i nawet nie zauważy w ogóle, że cokolwiek zrobiliście dla niego. Więc tu gdzieś przed czymś takim was karty ostrzegają, przed tym brakiem równowagi, przed brakiem balansu, przed tym, że ktoś się stara, a ktoś drugi nawet tego nie zauważa. No, żeby zwrócić na to uwagę w tym tygodniu, żeby po prostu nie dawać z siebie wszystko, kiedy po prostu nie macie jakiegoś zwrotu z tego, tak? Nie ma nawet słowa dziękuję za to, co robicie. Więc gdzieś tutaj to może dotyczyć również spraw zawodowych, że angażujecie się, robicie coś na przykład charytatywnie, robicie wszystko, a tutaj no właśnie nawet nie ma słowa dziękuję, nie? Nikt Wam nie podziękuje, nic w ogóle, więc gdzieś tutaj jest ten brak równowagi, że jedna strona tylko daje, a druga tylko bierze. Myślę, że przed tym Was karty ostrzegają, żeby nie dać się tak wykorzystywać, żeby nie mocno się aż tak nie angażować, nie poświęcać temu czasu, jeśli po prostu widzicie, że nie warto. Pozdrawiam, cześć. Cześć Strzelce, witam Was w ostrzeżeniach od kart Tarota na tydzień od 30 września do 6 października. Zobaczmy, przed czym Was karty ostrzegają. Sąd ostateczny, Królowa Monet, przed jakimś porozumieniem i to może być porozumienie z jakąś instytucją finansową. No, tutaj karty Was ostrzegają, może będą chcieli Was wykorzystać w jakiś sposób, albo żebyście Wy stracili na czymś, a nie oni, więc z jakimiś kwestiami finansowymi. Więc tutaj może chodzić o instytucję, może chodzić o szefa, który niby chce porozmawiać, niby chce coś no tutaj osiągnąć, a wcale nie chce, tak? Czyli albo chce to zrobić tylko dla siebie, a wcale nie zależy mu na waszym interesie. Więc tutaj karty Was mogą ostrzegać. Może kiedyś były jakieś nietrafione inwestycje i teraz powracają znowu te kwestie. Powiedziałabym coś, co się kiedyś nie udało, powraca na tej zasadzie i to może chodzić o sprawy zawodowe. No i będzie ktoś znowu próbował z Wami, no nie wiem, zakładać spółkę, zakładać jakąś działalność, biznes, ale żebyście to wy włożyli jakieś pieniądze znowu, żebyście po prostu, żeby ktoś inny nie musiał podejmować jakiegoś ryzyka, więc gdzieś tutaj tak się to pojawia. Ale również ostrzeżenie jest przed jakąś kobietą, kobietą z żywiołu ziemi, czyli byk, koziorożec, panna, która może chcieć, to może być matka, to może być siostra, to może być szefowa, no w każdym jakaś bizneswoman, to kobieta jakaś przedsiębiorcza może być, ale to może być też ktoś, kogo znacie bardzo dobrze, tak jak mówiłam, matka, siostra, No i tutaj przed jakąś rozmową z tą kobietą, przed jakąś, może chodzić o rozmowę o pieniądzach po prostu, przed jakimś, no sąd ostatecznym przebaczenie. Więc tutaj przed tym karty ostrzegają, żebyście się zastanowili, czy faktycznie ta kobieta jest szczera, czy ona naprawdę chce z Wami rozmawiać, negocjować, coś sobie wyjaśnić, czy po prostu ona robi to, bo ma w tym jakiś interes. Pozdrawiam, cześć. Cześć Koziorożce, witam Was w ostrzeżeniach od kart Tarota na ten tydzień, czyli od 30 września do 6 października. Zobaczmy, przed czym karty Was ostrzegają. No, trójeczka buław oraz wieża. Ostrzegają Was karty przed jakąś podróżą, która może się nie udać, może być jakaś, no coś tam w tej podróży może się wydarzyć niekorzystnego dla Was, więc tu karty Was ostrzegają, ale może chodzić również o jakieś spotkanie w tym tygodniu. Ja bym powiedziała, że spotkanie, co do którego wiązaliście jakieś nadzieje i tutaj albo ono nie wyjdzie, albo po prostu nie angażujcie się zbyt, zbyt mocno w to spotkanie, bo coś tutaj będzie nie tak. Może być nie po Waszej myśli, albo po prostu może ktoś idzie na randkę w ciemno na przykład, w tym tygodniu się wybiera i no, to będzie katastrofa ta randka, oczywiście w dużym cudzysłowiu, ale coś tu się nie uda. Albo ktoś odwoła, albo Wy odwołacie, albo po prostu ta osoba to będzie zdecydowanie nietrafiona osoba, więc coś tu będzie nie tak. No, w końcu karta wieży, więc gdzieś tutaj no, coś będzie nie po Waszej myśli, więc coś się nie uda, coś nie wyjdzie w tym tygodniu. Jakieś plany może się przesuną na kiedy indziej, a może po prostu się okaże, że one no, nie były Wam pisane po prostu. Pozdrawiam, cześć. Cześć wodniki, witam Was w ostrzeżeniach od kart Tarota na tydzień od 30 września do 6 października. Zobaczmy, przed czym karty Was ostrzegają. Dwójka mieczy i dziesiątka mieczy. No, ja bym powiedziała przed zwlekaniem z jakąś decyzją o zakończeniu. Ktoś tu się mocno zastanawia, czyli brakiem pewności siebie, niepodejmowaniem wyboru, ale mam wrażenie, że chodzi tutaj też o to, że gra się na czas trochę, bo nie chce się czegoś jeszcze zakańczać. Gdzieś tu rozpatruje się jakieś scenariusze, zastanawia się nad jakimiś wyjściami z tej sytuacji, więc gdzieś tutaj ktoś dalej ma jakąś nadzieję co do pewnie poprawy jakiejś sytuacji, a ta sytuacja wygląda niezbyt korzystnie, bo dziesiątka mieczy mówi o tym, że coś mocno przeżywacie, że ktoś Was tutaj rani i Wy się po prostu... No i czas to zakończyć, tak? Czyli chodzi o jakieś zakończenie i dwójka mieczy, czyli ktoś się zastanawia, ktoś nie podejmuje decyzji. Czyli karty Was ostrzegają przed takim właśnie brakiem decyzji, zwlekaniem z decyzją, przed staniem w miejscu i to wszystko może dotyczyć przed zakończeniem po prostu też czegoś dla innych osób. Chodzić może właśnie o trudne kwestie, trudne jakieś sprawy, coś, z czym może nie chcecie się pogodzić, może to Wam nie odpowiada, nie pasuje z jakichś powodów. W każdym bądź razie, no, tu karty Was przed tym ostrzegają. Pozdrawiam, cześć.
Cześć rybki, witam Was w ostrzeżeniach od kart tarota na tydzień od 30 września do 6 października. Zobaczmy, przed czym karty Was ostrzegają. Rydwan i czwórka mieczy, trochę takie dwie zupełnie przeciwstawne karty, bo tutaj pokazuje się, powiem tak, dla niektórych wyjazd do sanatorium, no wizyta w szpitalu, coś takiego, no niezbyt przyjemne jakieś momenty, ale w każdym razie dwie zupełnie odmienne karty, bo rydwan to prędkość, a czwórka mieczy to spokój, cisza, stanie w miejscu, próba izolacji, odizolowania się. Więc tutaj może być tak, że po prostu w tym tygodniu karty Was będą ostrzegać właśnie przed być może jakimś tym, że dążycie do jakiegoś celu, chcecie coś zrealizować, jakiś plan, jakieś przedsięwzięcie, jakieś spotkanie, jakiś wyjazd i ono nie ma odzewu. Więc gdzieś tutaj jest tak, jakbyście, jak grochem o ścianę, mam takie wrażenie, po prostu rzucali. Wy próbujecie, staracie się, robicie wszystko, żeby tutaj coś dopiąć na ostatni guzik, żeby coś wykonać, jakieś zadanie zlecone na przykład, nie wiem, przez szefa, czy po prostu jakieś tu kwestie osobiste, chcecie z kimś porozmawiać i nie ma odzewu od kogoś, więc tutaj karty Was ostrzegają być może przed tym, żeby nie wkładać w to aż tyle energii, tyle potencjału, bo jednak rydwan to jest właśnie ta energia, to jest ten potencjał, bo po prostu jest cisza, na razie po prostu jakiś brak odzewu, ale tak jak mówiłam, mogą Was też karty ostrzegać przed jakimś wyjazdem, pobytem w sanatorium czy do sanatorium, w szpitalu. Być może ktoś, dla kogoś celem jest odizolowanie się też od czegoś i do tego będzie dążył. Od czegoś, od kogoś, od jakiejś sytuacji, od jakichś ludzi. No to tutaj też karty przed tym ostrzegają, żeby po prostu nie uciekać. A może ktoś od jakiegoś problemu po prostu ucieka w tym tygodniu. No i karty też o tym mówią, żeby od tego nie uciekać, żeby nie chować głowy w piasek. Pozdrawiam, cześć.